Dzisiejszy dzień jest pierwszym takim wydarzeniem, które ma za zadanie zachęcić kandydatów na studia, żeby rozpoczęli studiowanie i swoją przygodę z tak innowacyjnym kierunkiem jak prawo służb mundurowych.
Dzień Prawa Służb Mundurowych jest wielką szansą, żeby sprawdzić siebie, czy prawo służb mundurowych jest kierunkiem dla nas, czy widzimy siebie w służbach, czy podoba nam się system, jakim będzie wyglądała nasza praca w przyszłości.
Jest to fantastyczna możliwość zarówno dla obecnych, jak i przyszłych studentów, aby mogli jeszcze bliżej poznać ten niesamowicie innowacyjny kierunek, odkryć specyfikę działalności wielu formacji mundurowych, a przede wszystkim bezpośrednio spotkać się z przedstawicielami na przykład Policji, Żandarmerii Wojskowej, C B A, A B W, a nawet Straży Leśnej.
Prawo służb mundurowych to są dwie specjalności. Pierwsza z nich to jest specjalność kryminalno-penitencjarna, druga to jest specjalność ochrony interesów ekonomicznych państwa, które studenci mogą wybrać podczas trwania studiów.
Ja osobiście wiążę swoją pracę z żandarmerią wojskową i w tym właśnie kierunku chciałbym się rozwijać w przyszłości.